Powiedziałem o tej sytuacji, że to jest skandal gdzieś w emocjach w momencie, kiedy łączyłem kropki i pomyślałem, że to się wiąże też między innymi z jakimś wyjazdem Anny Lewandowskiej, bo wiedziałem, że ona ma jakiś event tuż za parę dni w, w Stanach Zjednoczonych. No, czy słowo skandal jest odpowiednie po czasie do jakiejkolwiek sytuacji, gdzie używamy słowa patriotyzm, a tutaj pewnie takiego słowa używamy, które dzisiaj też nabiera na powadze, na znaczeniu, to na pewno to słowo skandal nie jest odpowiednie. Także tutaj no, myślę, że nie ma co, co dalej tego wyciągać, no bo po prostu to słowo jakby do opisu całej sytuacji odpowiednie nie było. Natomiast myślę, że jest odpowiednie, biorąc pod uwagę y, cały background tej sytuacji, bo myślę, że nie wiem, czy wy mówiliście o tym, czy wiecie o tym, dzisiaj o godzinie jedenastej odbył się trening reprezentacji Polski. Oczywiście bez Roberta, bo wiemy, że wtedy Robert był w samolocie. Jakby tutaj no nie jest to żadnym skandalem, że go nie było na tym treningu, ze względu na to, że po prostu znajdował się w drodze po tej uroczystości z Nowego Jorku do Warszawy. Ale po co ten trening był zamykany? No bo tak jak mówiłem wczoraj, gdzieś jedynie sztab, jedynie trener wiedzieli o tym, że Roberta Lewandowskiego nie będzie, dlatego postanowili trochę gdzieś ukrywać tę sytuację. A wiadomo, że jej się nie dało ukryć, no bo prędzej czy później tak to wszystko by wyszło, ze względu na to, że to, to była uroczystość, która...
Właśnie, ale poczekaj.
Tak?
Chcesz powiedzieć, że nawet nie było piętnaście minut otwarte?
No nie, dzisiaj był zamknięty trening, no bo wczoraj wam też mówiłem, że po prostu był jakiś y, dziwny pomysł ukrywania tej wizyty Roberta Lewandowskiego. No nie wiem, z czego to wynikało, czy, czy gdzieś management Roberta Lewandowskiego, podobnie jak w sytuacji z Kamilem Grosickim, y, chciał zrobić niespodziankę. Jeżeli tak, no to, to trochę moim zdaniem bez sensu, ale no po prostu można było, myślę, to bardzo fajnie zakomunikować, bo, bo po czasie wyszło, że to, to była po prostu uroczystość patriotyczna, bardzo istotna w kontekście Święta Niepodległości. Myślę, że można było z tego zrobić bardzo fajną, pozytywną akcję, a, a nie po prostu jakieś podchody i ukrywanie.
Okej.
Także wracając do początku, skandalem to nie jest. Wyjaśniam.